Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator osiemnaście na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się sprzedażą świń, już trochę mi się te świnie rozmnożyły, no i też poza odcinkiem je trochę posprzedawałem. Ale dzisiaj sobie trochę ich sprzedamy, bo znowu mi się rozmnożyły, jak widzicie, jest ich dość sporo w tej zagrodzie. No więc okej, mam tutaj taką fajną przyczepę do transportu zwierząt, no i tutaj sobie możemy załadować świnie. Mam teraz trzydzieści dwie w zagrodzie, więc sobie tutaj załadujemy dziesięć do przyczepy, czyli, ty-, czyli tyle, ile maksymalnie możemy tutaj zapakować. No i okej, teraz możemy sobie wyjść i pojedziemy do punktu skupu. I też pokażę wam taką ciekawostkę, bo jak widzicie tutaj obok tej rzeki, tutaj nam jedna świnia sobie stoi, jak widzicie tutaj jest ta rzeka, no i tutaj sobie jedna świnia stoi, tak ciekawie, że nie uciekła z zagrody. Bo tam oczywiście jest ta zagroda, jest ten wodospad i rzeka, tutaj jedna świnia się pojawiła w tym miejscu, więc ciekawa rzecz. No ale okej, jedziemy teraz do punktu skupu. Kawałek musimy tutaj przejechać, no ale na szczęście ten ciągnik jedzie tutaj pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, więc dość szybko powinniśmy tutaj dojechać. Ewentualnie też można samochód kupić, ale na razie ja nie będę kupował samochodu, no bo mam inne plany, jeśli chodzi o nabytki. A też ostatnio zakupiłem sobie nowy kombajn, też wam go pokażę teraz. To jest to właśnie ten oto kombajn, no bo jednak uznałem, że przydałby mi się trochę większy kombajn do robienia żniw, żeby te żniwa szybciej robić. Więc kupiłem sobie taki większy kombajn. A teraz zobaczę, teraz może będę zbierał na jakieś nowe pole albo ewentualnie jakiś dodatkowy ciągnik. No albo ewentualnie kupię sobie rozrzutnik obornika, no bo już trochę mi się tego obornika u świń oraz u krów uzbierało, więc może sobie kupię rozrzutnik obornika, żeby nawozić obornikiem moje pola. No ale jeszcze zobaczymy, pewnie będę chciał jakieś kolejne pole sobie zakupić. Na razie mam trzy pola. No więc tu jeszcze się zastanowię, też trochę będę mógł zarobić po sprze-, po sprzedaży tych świń. No ale zobaczymy, co sobie zakupię teraz. No tu mamy taką fajną autostradę, też taki ciekawy most. No i tu już zaraz będziemy prawie na miejscu, już tu po prawej stronie widać w oddali punkt skupu. Tutaj chyba za jedną świnię dostajemy około dwa tysiące. Więc tutaj powinniśmy zrobić ponad dwadzieścia tysięcy, nawet chyba trochę więcej dostajemy. To teraz, y, którędy się tu wjeżdża, bo zwykle pracownika zatrudniałem, ale gdzieś tutaj chyba możemy wjechać. No i zobaczmy, czy to po prawej coś jest, czy tutaj po lewej, nie wiem. Y, zaraz tutaj zobaczymy. Okej, chyba tutaj się podjeżdża, więc tu sobie podjedziemy. O, no i teraz możemy sprzedać za dwa tysiące dwieście jedną świnię, więc tutaj sobie posprzedajemy.
No i okej, zarobiliśmy ponad dwadzieścia tysięcy, więc pojedziemy sobie po kolejny transport, no bo jeszcze zrobimy sobie jeden transport, żeby trochę więcej zarobić, a te świnie i tak się rozmnożą. Może teraz pojedziemy sobie trochę na skróty przez gospodarstwo. To jest też pole, które sobie jakiś czas temu zakupiłem. Będę musiał poza odcinkiem sobie tutaj zasiać jakieś zboże. Widzę, że też trawa niedługo będzie do zbioru. No a jeśli chodzi o kolejne odcinki, to może jakieś żniwa zrobimy, ewentualnie jakieś shortsa ze żniw zrobię. No i zobaczymy też, może będzie jakaś sprzedaż mleka, sprzedaż wełny, bo też trochę tych produktów się uzbierało. O, chyba nawet tędy jest bliżej, więc mogłem tędy pojechać. Bo tam musiałem taki dość duży łuk zrobić, a tutaj sobie na skróty pojechałem przez gospodarstwo. No i zaraz będziemy już praktycznie obok zagrody. W sumie jak już jedziemy tutaj koło myjni, to możemy sobie tą przyczepę i ciągnik umyć, no bo już trochę się one ubrudziły, przy okazji jeszcze zatankujemy. No i sobie umyjemy tą przyczepę, no bo trochę się ona ubrudziła, bo już trochę tutaj sprzedawałem poza odcinkiem. O, no i teraz mamy taki ładniejszy zestaw. No i tu podjedziemy sobie do zagrody i załadujemy kolejne świnie, a później one się rozmnożą i będę mógł je znowu sprzedawać. A, tak jak mówiłem wcześniej, trochę tutaj się obornika uzbierało, więc może zakupię sobie rozrzutnik, żeby nawozić moje pola. Też u krów trochę obornika jest, więc też będę mógł w ten sposób nawozić moje pola. No i okej, załadujmy sobie kolejne świnie, mamy tutaj dwadzieścia dwie. Teraz będzie dwanaście, ale one się bardzo szybko rozmnażają, więc jak się tutaj rozmnożą, to będę miał kolejne. A tamta świnia widzę, że dalej sobie tutaj stoi w tym miejscu, więc ciekawe, chociaż już jakiś czas temu to zauważyłem. Ciekawy taki szczegół. No więc teraz pojedziemy sobie przez gospodarstwo, bo jednak jest znacznie szybciej. No ten ciągnik jest bardzo fajny do transportu, bo może jechać pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No ale mamy też ciągnik marki J C B, który może chyba sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt kilometrów nawet jechać. A teraz zobaczę, może jakiś mniejszy ciągnik sobie kupię, żeby trochę szybciej wykonywać te prace polowe. No i też do sianokosów się przyda, no bo czasami jest tak, że jednocześnie mam na przykład jakieś prace polowe, no i sianokosy jednocześnie, więc jakbym chciał to szybciej robić, no to przydałoby się trochę więcej ciągników. Myślałem, żeby kupić sobie Zetora, bo mamy takiego fajnego, mniejszego Zetora, więc może sobie ten ciągnik kupię. No ale to jeszcze zobaczymy.
Później może sobie kupię te pola tutaj w tym miejscu. Najpierw to jedno, później tam to drugie. Bo akurat te pola są fajne, bo są blisko mojego gospodarstwa. No a tu już jesteśmy na miejscu, więc możemy sprzedać kolejne świnie i zarobimy kolejne pieniądze. Więc tutaj sprzedajemy. No i mamy już ponad osiemdziesiąt tysięcy. Okej, no to może sobie jeszcze wrócimy tam do zagrody dla świń, no i będziemy kończyć ten odcinek. I też sobie pojedziemy oczywiście na skróty, no bo tu jest bliżej w ten sposób, więc pojedźmy sobie na skróty. No ale tu poza odcinkiem sobie zasieję jakieś kolejne rzeczy na moich polach, może jakiś rzepak albo jakieś inne zboże dla do świń. No i też może jakieś inne zbo- zboże, które będę sprzedawał, czyli na przykład pszenicę albo ewentualnie słoneczniki. Teraz z tym kombajnem żniwa idą bardzo szybko. Może też w, nie, w niedalekiej przyszłości zakupię sobie kombajn do buraków cukrowych, żeby uprawiać buraki cukrowe. Też można na tym fajnie zrobić, więc zobaczę, może też za jakiś czas się tym zajmiemy. A nawet możemy jeszcze tutaj trochę na skróty pojechać i tu mamy taki mały mostek nad rzeką, więc możemy sobie w ten sposób tu przejechać. No i tu już będziemy na miejscu, sobie tą przyczepę gdzieś tam odstawię obok zagrody. No i wrócę moim ciągnikiem później na gospodarstwo, żeby zasiać jakieś kolejne zboża. Okej, może gdzieś w tym miejscu sobie to zostawię. No więc dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję Wam za oglądanie i cześć.